Obietnica. Przysięgam ci, grzmiała przez telefon matka. Obiecuję, jeśli natychmiast nie skończysz tej znajomości, to ja ją skończę. Zadzwonię do jego żony i ja to zrobię. Nic to nie zmieni, mamo. Klarze było wszystko jedno. Co nic nie zmieni? Zmieni! Aha, jeszcze jedno. Przysięgam ci, że jeżeli z nim nie zerwiesz, to nie masz prawa być na moim pogrzebie, rozumiesz? Kto mnie nie wpuści? Pani Zosia i pani Basia, nie masz prawa stać nad moim grobem i nie waż się dotykać urny. Tu głos jej zadrżał. Mamo, przestań. Umieraj sobie gdzie chcesz i jak chcesz. Zakop się, spal, nie wiem. Tu głos jej zadrżał. Potem się rozpłakała i rzuciła słuchawką. Halo, Wronka? Ja już nie mogę. Ja go tak strasznie kocham. Tak strasznie, że nie jestem w stanie tego znieść. Co ja mam robić, Wronka? Zamknąć się w szpitalu, Klara, w więzieniu, gdziekolwiek. Wyrzucić telefon, nie odbierać od niego niczego, nie dzwonić, nie myśleć, nie kłamać, Klara. On ci marnuje życie, opamiętaj się. Zabiję jego żonę. Klara, do diabła, przestań! Spróbuję. Wczoraj też próbowałam. Miał na imię Jan. Jan bez ziemi i bez sensu. Próbowałaś już tysiąc razy, przysięgam ci, że jeżeli teraz dasz dupy, to przyjdę do ciebie, zabiorę ci telefon, zamknę na klucz i klucz wypierdolę przez okno, przysięgam ci. Klara nie miała już leków, przyjaciół, ani alkoholu. Halo? Piotr, jesteś lekarzem, błagam cię, czy ty masz jakieś środki, po których mogę spać i spać, żeby przespać? Klara, musisz skończyć z tym chujoplotem, to na pewno. Piotr, takie środki